Witam Ciebie, drogi widzu, w pierwszym odcinku serii Początki z treningiem siłowym, czyli serii, która będzie zawierała całą wiedzę, jaką potrzebują osoby, które dopiero co chcą zacząć swoją przygodę z treningami siłowymi, chcą wejść do tego świata fitnessu oraz taką, która również sprawi, iż te osoby spokojnie będą mogły nazwać się już nie osobami początkującymi, ale już osobami średnio zaawansowanymi. Słuchajcie, o tym, kto jest dokładnie odbiorcą z tej serii, dla kogo jest ona skierowana, co będzie zawierać, dowiecie się z dalszej części tego odcinka. A najpierw krótko o mnie. Ja zacząłem trenować siłowo już ponad rok temu i całą wiedzę, którą ja zdobywałem, którą przyswajałem, zdobywałem tak naprawdę sam z internetu, z filmów, czyli tak, jak będzie robić to większość osób. Mam na myśli to, iż nie miałem żadnego trenera personalnego, nie korzystałem z żadnych właśnie z takich usług osobistych, nikt mi nie rozkładał diety, treningu, ani nic takiego nie miało miejsca. I właśnie do takich osób skierowana jest ta seria. Osoby, które tak jak ja muszą przejść pewnego rodzaju proces zdobywania wiedzy, proces zdobywania tych podstaw, kiedy decydują się one właśnie na zaczęcie swojej przygody z treningiem siłowym i ta seria właśnie ten proces im ułatwi. Będzie zawierała ona całą wiedzę właśnie, jakie te osoby potrzebują na początek. Będę mówił zarówno o kwestiach diety, treningu, ale także o kwestiach psychologicznych, które w temacie treningu są bardzo istotne, a wiele osób je bagatelizuje i wiele osób o nich nie mówi. Ja podczas swojej przygody z treningiem z czasem zacząłem dostawać bardzo dużo pytań, szczególnie od moich znajomych, którzy właśnie pytali mnie o różne kwestie związane właśnie z treningiem siłowym, pytali, czy chociażby mogą iść na treningi ze mną, inne takie rzeczy. I to było bardzo miłe oczywiście i zainspirowało mnie właśnie do dzielenia się tą wiedzą i efektem tego jest ta seria. Dobra, dosyć takiego krótkiego wstępu. Pogadajmy jeszcze tylko dokładnie, dla kogo jest ta seria. Jak powiedziałem, dla osób początkujących, ale doprecyzujmy to trochę i dlaczego to jest tak ważne. Jest to seria skierowana do osób, które ćwiczą naturalnie. Temat naturalności też również poruszę w jednym z filmów. Dla osób, które ćwiczą bez trenerów personalnych, które są takimi jak ja typowymi samoukami. Oraz dla osób, które tak naprawdę zaczynają, czyli początkujących, które nawet nie tyle zaczęły, ale dopiero podjęły decyzję o rozpoczęciu właśnie jakiejś formy treningów siłowych, no bo formy są różne, ale o tym również powiem w kolejnych materiałach. I bardzo ważna kwestia, dlaczego to jest tak ważne, ponieważ ta seria będzie zawierała liczne uproszczenia, liczne skróty myślowe, duża ilość wiedzy, która w branży jest tak naprawdę istotna, w branży fitnessowej, będzie pomijana. Dlaczego? Ponieważ inaczej będziemy mówili do osoby, która ma jakieś doświadczenie, inaczej do osoby, która przygotowuje się do zawodów, inaczej do osoby, która jest już na coś ukierunkowana, ma wiedzę, a inaczej do osoby, która jest w tym temacie kompletnie zielona i tak naprawdę nawet jak ona wie, że ma na to, na wszystko, czego chciałaby się dowiedzieć, odpowiedzi w internecie, no bo wiadomo, ja tej wiedzy tej z powietrza nie wziąłem, to ona nawet, żeby uzyskać odpowiedź na jakieś pytanie, najpierw musi wiedzieć, jakie pytanie zadać. I to jest bardzo istotne. I właśnie ta seria jest dla osób, które dopiero co zaczynają lub nawet podjęły decyzję o treningu siłowym, nawet jeszcze go nie zaczęły. I tutaj powiemy sobie, co takie osoby muszą wiedzieć, na co zwrócić uwagę i to, sądzę, może być dla nich bardzo istotne.
Jak już powiedziałem, wiele będzie uproszczeń. O co chodzi? Generalnie trening siłowy to taka dyscyplina, która jest bardzo spersonalizowana do każdej osoby. Dla każdej osoby pewne rzeczy będą się różnić i bardzo często, gdy zadacie jakiemuś dobremu trenerowi pytanie, odpowie wam, to zależy. I oczywiście to jest prawda, ponieważ faktycznie każdy człowiek jest inny, każdy ma inne predyspozycje, inne zapotrzebowania, inną genetykę, inne takie różne rzeczy, które są po prostu kwestią chociażby genów, kwestią osobistą, czy nawet kwestii preferencji, co paradoksalnie w treningu siłowym też jest bardzo istotne. No to takie osoby muszą mieć wszystko tak naprawdę podane do siebie i wiele rzeczy musiałyby zrobić same. I ja jednak uważam, iż osoby początkujące bardzo często nie potrafią dostosować tego do siebie, nie potrafią dostosować wielu rzeczy właśnie pod swoje cechy, pod swoje preferencje i dlatego ja będę dawał wiele gotowców dla takich osób. Oczywiście to, co ja powiem, nie będzie idealne dla każdego, ale powiedzmy, iż będzie ono optymalne dla większości osób zaczynających. Oczywiście będę o tym mówił wtedy, kiedy będę poruszał takie zagadnienia, iż może to nie być dla każdego najlepszą opcją, ale generalnie będę starał się jednak dawać gotowce, żeby te osoby jakby jak najmniej musiały robić same, ponieważ osoby początkujące nie posiadają jeszcze takiej wiedzy, żeby mogły wszystko dostosować do siebie, do swoich cech, żeby mogły rozpoznawać chociażby swoje predyspozycje i dlatego będzie dużo uproszczeń, dużo wiedzy będzie pomijanych, duża część tej właśnie wiedzy. Dlaczego? Ponieważ duża ilość tej wiedzy, o której mówię, jest tak naprawdę dla osób początkujących totalnie zbędna, kompletnie niepotrzebna, ponieważ one tak naprawdę powinny skupić się na podstawach, na rzeczach, które są istotne dla nich. Oraz duża ilość wiedzy będzie dla nich właśnie po prostu niezrozumiała. I to jest duża bolączka, uważam, trenerów, którzy przekazują wiedzę w internecie i duża, duża też bolączka osób właśnie szukających tej wiedzy, ponieważ często one trafiają na fora internetowe, na porady, które są dla osób na dużo większym poziomie zaawansowania. Dla osób, które mają już w tym temacie doświadczenie i dlatego może ich ta wiedza troszkę przerazić, odstraszyć. Oni się zagubią, a i tak nie będą potrafili jej wykorzystać. I właśnie dlatego uważam, iż ta seria jest właśnie potrzebna. W serii znajdziecie zarówno kwestie dotyczące diety, treningu siłowego, czyli takie dwa filary to nazwijmy, ale również kwestie chociażby psychologiczne, które bardzo, bardzo idą w parze właśnie z treningiem siłowym. Co jeszcze ważnego wypadałoby powiedzieć? Jak już powiedziałem, ta wiedza w internecie niekoniecznie jest dopasowana do osób początkujących. Znaczy ona tam jest, nie zrozumcie mnie źle, ja nie twierdzę, że osoby początkujące nie są w stanie zdobyć wiedzy z internetu przykładowo, bo dużo osób tak robi, w tym ja, ale osoby początkujące mają właśnie z tym duży problem. W internecie również znajdziemy dużo dezinformacji, szczególnie na te kwestie bardziej zaawansowane powiedzmy, i osoby początkujące naprawdę mogą w tym utonąć i to je może przerazić. Dużo osób zaczynając Trenowanie siłowe, tak to nazwijmy, dzieli się na dwie grupy. Pierwsza grupa to osoby, które uważają, iż jest to banalnie proste, iż wystarczy mieć dietę, trening i wszystko zrobi się samo. Po prostu robić to i będzie spoko. Druga natomiast grupa osób to osoby, które uważają, iż jest to mega skomplikowane, iż jest ogrom wiedzy, właśnie suplementów, powtórzenia, jak robić, ile powtórzeń, ile serii, to co mówię, to i tak są takie podstawy podstaw, ale na przykład kreatyna po czy <laughs> przed treningiem, to takie już sławne pytanie osoby początkującej. I mamy te dwie grupy. Oczywiście to jest duże uproszczenie i są też inne osoby, ale no wiadomo, jak już powiedziałem, będą tutaj w tej serii uproszczenia. I gdzie leży prawda? Otóż prawda leży gdzieś po środku. Trening siłowy nie jest tak banalny, że wystarczy wziąć trening, dietę z internetu i będziecie <laughs> za rok wyglądać super, nie? To tak nie działa. Ale nie jest to aż tak skomplikowane, jak rysuje ta grupa, druga grupa osób, czyli jest to naprawdę coś strasznego, ogrom wiedzy, którą trzeba przyswajać, jakieś pierdoły po prostu, które nie mają żadnego znaczenia. Prawda leży naprawdę gdzieś po środku. Osoby muszą przyjąć dużą dawkę wiedzy, jednakże nie muszą one się skupiać na takich drobnostkach, jak przedstawia to tak druga grupa osób. I cała ta wiedza właśnie znajdzie się w tej serii. Ta seria będzie uporządkowana uporządkowaniem całej tej wiedzy, która jest potrzebna osobom początkującym. Ja nie chcę wchodzić w buty tutaj żadnego trenera personalnego, bo za takiego się nie uważam, nie daję żadnych treningów za pieniądze ani nic takiego. Jeżeli swoją drogą mielibyście jakieś pytania, w opisie tego filmu będzie mój mail, możecie je oczywiście zadać, ja za darmo wam na nie odpowiem, najlepiej jak tylko będę potrafił. I słuchajcie, jeżeli macie możliwość trenowania z trenerem personalnym już na początku, to bardzo fajnie. Jeżeli was na to stać, jeżeli chcecie, to super. Ten trener na pewno da wam więcej niż ta seria, ponieważ dopasuje on, pod warunkiem oczywiście, że traficie na dobrego trenera, ale to już inna kwestia. Dopasuje on treningi, dietę pod was, będziecie mogli mu zadać bezpośrednie pytania, wszystko wam dokładnie wyjaśni, to jest spoko. Jednakże ta seria skierowana jest dla osób, które z jakiegoś powodu albo nie chcą, albo je nie stać, albo takiej możliwości nie mają i tak dalej. I właśnie, to jest bardzo ważne. Ja się nie mam za trenera, ja się mam za osobę, która przeszła właśnie ten proces rozpoczęcia przygody z treningiem siłowym i właśnie tą wiedzą chcę się podzielić. Wiem, jakie problemy mają takie osoby, wiem, o czym one myślą, wiem, na jakie pytania powinny zadać sobie, znaleźć odpowiedzi. A wiem, jaka wiedza jest dla nich kompletnie zbędna, kompletnie niezrozumiała i jak ją nie powinny się interesować. I właśnie po to powstaje ta seria, żeby osoby początkujące mogły wejść do tego świata fitnessu, odnaleźć się w nim i progresować i skutecznie zwiększać swoją wiedzę. Jak już mówiłem, będę dużo wiedzy porządkował. Co mam na myśli? Jeżeli jest jakiś temat bardziej rozległy, na który nie uważam, abym też miał dużą wiedzę i po prostu nie przekażę tego aż tak dobrze, to wielokrotnie w moim opisie filmów będę dawał Wam linki do materiałów, do artykułów, czy właśnie do filmów, które będą zawierały wiedzę, która uważam jest zrozumiała dla osób początkujących, która jest właśnie wiarygodna i te osoby mają na tą dużą wiedzę i jeżeli jesteście zainteresowani tym tematem, który ja poruszę i chcecie wiedzieć o nim więcej, to właśnie będę Was odsyłał do tych filmów i właśnie dzięki temu lepiej odnajdziecie się w tym świecie fitnessu i zdobędziecie trochę więcej jeszcze takiej już trochę średnio zaawansowanej wiedzy, powiedzmy, i myślę, że to też naprawdę będzie spoko opcja. Także słuchajcie, to jest taki film wprowadzający, film, którego tak naprawdę nikt nie chce, nikt nie potrzebuje, ale film, który trzeba nagrać, jeżeli ktoś mi coś później zarzuci w komentarzach pod którymś z przyszłych filmów, ja powiem, a mówiłem o tym w pierwszym filmie, nie słuchałeś. I wiecie, o co chodzi. To jest taki filmek, żeby wszystko było jasne w tej serii, nie było żadnych niedopowiedzeń i dalej będziemy już mogli się skupić na kwestii typowo merytorycznej, czyli tym, co jest oczywiście w tej serii kwintesencją, najważniejsze. Jeżeli chodzi jeszcze ostatnia rzecz, którą powiem o formę filmów, forma krótkich podcastów, parę minut, odpowiadam na jakieś jedno, dwa, góra trzy zagadnienia, jeżeli są krótkie. Wy możecie sobie założyć słuchawki, nie musicie mnie w ogóle oglądać, jak nie chcecie. Po prostu tego słuchacie, szanujemy swój czas nawzajem, także to nie będzie jakoś długie. Jeżeli macie pytania, w opisie macie maila, w opisie będę wam zostawiał filmy, które będą rozwijać temat bardziej fachowo, które ja poruszam. Także to by było na tyle, do następnego odcinka, w którym poruszymy już właśnie kwestie związane z początkami treningów siłowych. Także do zobaczenia.